Jak przebiega operacja usuwania haluksa? Haluks, czyli paluch koślawy, powstaje na skutek przesunięcia pierwszej kości śródstopia i bocznym odchyleniu palucha. Stopa ulega deformacji, co powoduje ból. Pojawiają się problemy, które powodują pogorszenie jakości życia. Najskuteczniejszą metodą leczenia jest operacja, która polega na zmianie miejsca położenia pierwszej kości śródstopia i przywróceniu właściwego kształtu stopy. Po przecięciu skóry i głębiej położonych tkanek miękkich otwiera się staw śródstopno-paliczkowy palucha. Następnie poprzez wykonanie odpowiedniego przecięcia kości dokonuje się korekcji deformacji. Przecięte fragmenty kości są łączone przy użyciu implantów tytanowych. Implanty zostają umiejscowione w kości. Ich zadaniem jest uzyskanie możliwie dobrej stabilizacji, która pozwoli na rozpoczęcie chodzenia już na drugi dzień po zabiegu. Następnie w obrębie trzonu pierwszej kości śródstopia dokonuje się resekcji tkanki kostnej. Tkanki miękkie i skóra zostają zaszyte. Dzięki prawidłowo wykonanemu zabiegowi pacjent szybko dochodzi do siebie.